Witajcie, moi drodzy. Nagrywam ten dzisiejszy film dla Was, ponieważ wydaje mi się, że każdy z nas znalazł się kiedyś w takiej sytuacji, gdzie obserwowaliście jakąś parę i od razu wiedzieliście, że nic z tego nie będzie. Może to było na jakimś spotkaniu rodzinnym, może to było na jakimś spotkaniu ze znajomymi. Widzieliście, obserwowaliście, jak ta para się zachowuje, jak te osoby zwracają się do siebie, jak wykonują różne gesty, jak wiele mają takich niewypowiedzianych pretensji. Po prostu widzieliście, że te osoby ze sobą się nie dogadują i to było widoczne dla Was na pierwszy rzut oka. Problem jednak w tym, że my również możemy być taką parą i ktoś z zewnątrz może widzieć nasze problemy, a my, kiedy jesteśmy w tym związku, nie widzimy tych problemów. I dzisiaj powiem Wam o tym, jak rozpoznać takie problemy, które zwiastują w naszym związku kryzys. Jeżeli interesujecie się psychologią, jeżeli interesujecie się tematami związkowymi, to pewnie nie raz już słyszeliście o takiej koncepcji czterech jeźdźców apokalipsy. To jest taka koncepcja Johna Gottmana, ona jest dobrze znana, a ja Wam przedstawię tą koncepcję w trochę takiej zmienionej mojej wersji, gdzie podam Wam przykłady z mojej codziennej pracy. Bo musicie pamiętać, że w każdym związku mogą się pojawić pewne negatywne zachowania. Różne rzeczy się między nami dzieją i nikt nie jest idealny. Każdy ma swoje nerwy, każdy ma swoje humory i różne rzeczy mogą się między nami dziać. Problem jednak w tym, że kluczowa jest ta intensywność i ilość tych negatywnych zachowań w naszych relacjach. Musimy sobie powiedzieć i odpowiedzieć na pytanie, ile my tak naprawdę jesteśmy w stanie wytrzymać, ile tych negatywnych rzeczy jesteśmy w stanie wytrzymać, skierowanych na nas i gdzie jest ta nasza granica tolerancji, na ile sobie pozwolimy, żeby ten partner czy nasza partnerka przekraczali nasze granice i kiedy my tak naprawdę powiemy stop tej osobie. Kiedy w taki bezpośredni sposób powiemy tej osobie, temu partnerowi, partnerce, słuchaj, ranisz mnie. I jeszcze jest jedno ważne pytanie, które od razu powinno pojawić się w twojej głowie. Co by się stało, jakbyś powiedział czy powiedziała swojemu partnerowi czy partnerce stop, ranisz mnie. Jak ta osoba by zareagowała? Bo jeżeli już w twojej głowie pojawia się taka obawa, że ten twój partner czy ta partnerka wzruszyliby ramionami i powiedzieli, no ale o co ci chodzi? Czyli zlekceważyliby te twoje zarzuty, twoje emocje, twoje odczucia. To, że oni cię ranią, zupełnie by ich w jakiś sposób nie obeszło, to już może być dla ciebie sygnał ostrzegawczy. Ważne też, żeby pewne zachowania, które się pojawiają w waszej relacji, które są powtarzające, odróżnić od tych zachowań, które pojawiają się tak raz i są związane z jakimiś trudnymi, bardzo trudnymi takimi sytuacjami zewnętrznymi. Bo oczywiście, że partner może być dla ciebie niemiły w sytuacji, kiedy zdarzy mu się coś bardzo złego w pracy, kiedy straci tą pracę, albo kiedy ma bardzo trudną sytuację w swoim domu rodzinnym, I w jakiś taki negatywny sposób ci odpowie, albo po prostu nie możesz się z nim dogadać, nie możesz do niego dotrzeć. I oddzielmy więc te sytuacje, te takie złe zachowanie skierowane przeciwko nam tej drugiej osoby, które wynikają z jakichś takich czynników zewnętrznych. Natomiast najbardziej niebezpieczne są te wszystkie powtarzające się negatywne zachowania, które są właśnie skierowane na nas, które są negatywne, ale też powtarzają się. Że w żaden sposób nie możemy tak tego przepracować w naszej relacji. Że mimo tego, że próbujemy rozmawiać z tą drugą osobą, że to nam się nie podoba, to jednak te zachowania wracają. I to właśnie o takich niebezpiecznych czterech rodzajach zachowań powiem Wam dzisiaj w tym materiale. Na początku tego materiału krótka informacja. Pamiętajcie, jest nowy miesiąc, jeżeli chcecie wspierać rozwój tego kanału, chcecie, żeby więcej takich materiałów związkowych powstawało i możecie sobie na to pozwolić, to wspierajcie mój kanał, link jak zawsze znajdziecie w opisie. A teraz zastanówmy się, gdzie zaczynają się nasze związkowe problemy. I bardzo często słyszę od osób, które przychodzą do mnie właśnie na konsultacje, że coś się między wami zmieniło. Coś w waszym związku jest inaczej, jakoś tak inaczej w tym związku się czujecie. I tu pojawiają się kolejne pytania. Co tak naprawdę się zmieniło i kiedy to się zmieniło? Czy to było jakieś jedno większe wydarzenie, które się właśnie stało i sprawiło, że oddaliliście się od siebie? Czy raczej było tak jak w większości par, że to był jakiś czas, gdzie przestaliście ze sobą rozmawiać, gdzie nie mieliście dla siebie czasu, gdzie po prostu oddaliliście się od siebie, bo nie spędzaliście ze sobą tego czasu, nie rozmawialiście i nie mieliście żadnych wspólnych jakichś chwil. Bardzo często też słyszę, że ktoś mówi, że coś między nami zgasło. I tu mogą pojawiać się pytania. No, co tutaj można zrobić w takiej sytuacji, kiedy już nie czujecie tej namiętności, tych iskier, że czujecie, że coś się między wami wypaliło? Czy jeszcze to można naprawić? Czy można wrócić do tego, co było? Albo czy po prostu można przejść na kolejny etap tego związku, że może nigdy nie będzie tak jak dawniej, ale nie oznacza to, że dawniej to było lepiej, tylko po prostu teraz jesteście w innym etapie tego związku i musicie się z tym pogodzić i nauczyć się w tym innym etapie funkcjonować. Pamiętajcie jednak, że to, z jakimi wy problemami w związku się zmagacie, dużo zależy od tej przyczyny waszego problemu, bo bardzo często ja zauważam, że te przyczyny mogą być takie, które po prostu są nie do wybaczenia, że jedna osoba udaje trochę, wydaje jej się, że może wybaczyć partnerowi czy partnerce jakąś sytuację, na przykład niech to będzie zdrada, Ale jednak widzimy wyraźnie, że ta osoba nie potrafi tego wybaczyć. Niby obiecuje, że tak, że chce spróbować zbudować ten związek jeszcze raz, ale widać wyraźnie, że tutaj nie ma przestrzeni na to, żeby wybaczyć tej osobie, a więc dużo zależy od tego, czy to, że między wami coś zgasło, że macie te swoje problemy, dużo zależy od tej przyczyny. I dlatego często warto poszukać tej przyczyny. Dlaczego tak jest? Co się takiego stało, że coś właśnie was oddaliło od siebie, coś sprawiło, że właśnie te emocje między wami zgasły. Czy to jest taki proces, gdzie oddalaliście się od siebie w czasie, czy raczej jakieś jedno wydarzenie, którego nie możecie sobie wybaczyć? Może padły jakieś słowa, które bardzo trudno wam zaakceptować, albo może doszło do zachowania tej drugiej osoby, którego nigdy nie wybaczycie, ponieważ to zachowanie budzi waszą taką odrazę. Bardzo często osoby mówią tutaj o przemocy fizycznej, że nie są w stanie już nigdy spojrzeć na tego partnera w ten sam sposób, kiedy doznali z jego strony przemocy fizycznej, ponieważ on może nie wiadomo ile obiecywać, że nigdy tego zachowania nie powtórzy, to w nas jest takie poczucie, że my tego nie potrafimy wybaczyć, ale jednocześnie cały czas czekamy, że ta sytuacja negatywna się powtórzy. A więc pamiętajcie, że dużo zależy od tego, te wasze problemy zależą od tego, co jest przyczyną. I często my tej przyczyny nie widzimy, nie jest ona tak namacalna. Natomiast te momenty, w których możemy tą przyczynę znaleźć i kiedy możemy tą przyczynę nazwać, jakieś wyjątkowe wydarzenie, to musimy się zastanowić, czy my potrafimy sobie to wybaczyć. Ja bardzo często mówię moim klientom, że krzywdzimy bliskie osoby na 4 takie sposoby. I specjalnie używam takich słów, które są nam wszystkim dobrze znane, ponieważ w ten sposób łatwiej to zapamiętać. I mówię moim klientom często, że krzywdzimy bliskie osoby myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. I to właśnie o tych 4 formach takich krzywdzenia drugiej osoby chcę wam powiedzieć, bo kiedy te formy krzywd występują, to możecie być pewni, że coś w waszym związku dzieje się nie tak, że ten związek może dostarczać wam cierpień, że ten związek w końcu może się rozpaść. Zacznijmy więc od myśli. A więc pierwsze negatywne, takie jest negatywny sygnał ostrzegawczy, czerwona flaga można by było powiedzieć, to jest myślenie o drugiej osobie w bardzo negatywny sposób. I oczywiście to myślenie o drugiej osobie w negatywny sposób bardzo często związane jest z pogardą. I pogarda najczęściej zaczyna się od tej pogardy ukrytej. Myślimy sobie, ale ona jest głupia, ale on jest taki leniwy, nie dam się żyć z tym mami synkiem, albo jemu to tylko na pracę zależy, na mnie to już nie ma czasu. A więc takie myśli pojawiają się w naszej głowie i to jest pogarda ukryta.
Natomiast ta pogarda ukryta bardzo często zmienia się w taką pogardę jawną, kiedy my po prostu mówimy źle o tym partnerze, albo w bezpośrednich takich rozmowach z tym partnerem używamy takich negatywnych słów, albo obgadujemy tego partnera z innymi, a ten partner dowiaduje się tych rzeczy. Często nawet słyszy, bo obgadujemy go, kiedy on jest gdzieś blisko. I właśnie takie sytuacje, kiedy ta pogarda ukryta zmienia się w pogardę jawną, pokazuje nam wyraźnie, że coraz więcej tych takich negatywnych rzeczy i emocji między nami się nazbierało i musimy to wyrzucić z siebie. Bardzo często też pojawia się takie naśmiewanie z potknięć partnera, a więc ta pogarda jest pokazywana na różne sposoby. I musicie pamiętać, że pogarda jest jednym z najniebezpieczniejszych sygnałów ostrzegawczych w relacji, bo ja naprawdę nie znam żadnego szczęśliwego związku, w którym występuje pogarda. Pogarda nie występuje w szczęśliwych relacjach, w relacjach, które są długotrwałe i które są satysfakcjonujące dla obu stron. I możecie się zastanawiać dlaczego. Dlaczego w nich nie ma pogardy? Bo tak naprawdę pogarda jest formą ataku na drugą osobę. To właśnie dlatego nie możemy stosować pogardy i kiedy tylko ona się pojawia, to po prostu musimy wiedzieć, że to jest czerwona flaga. Nie można ignorować pogardy, która pojawia się w naszej relacji, bo pogarda sprawia, że ten związek na pewno się rozpadnie. Pogarda sprawia, że my atakujemy tą drugą osobę i pogarda sprawia, że my coraz gorzej o tej drugiej osobie myślimy. Bardzo często pogarda związana jest również z takim myśleniem o drugiej osobie, że to, co kiedyś wydawało nam się atrakcyjne w tej drugiej osobie, teraz nam tak strasznie przeszkadza. I ta pogarda nie bierze się tylko z tego, że my mamy jakiś problem do tej drugiej osoby, ale mamy sami problem do siebie, że kiedyś to zachowanie akceptowaliśmy i możemy się zastanawiać, dlaczego to kiedyś akceptowaliśmy. I taki prosty przykład, że klientka mówi, kiedyś nie przeszkadzało mi to, że nie rozmawialiśmy z moim partnerem o przyszłości. Wydawało mi się, że on jest takim wolnym ptakiem, że jest taki spontaniczny. Ale teraz brakuje mi poczucia bezpieczeństwa i stabilności. Zdałam sobie sprawę, że nie da się żyć z kimś, kto stale zachowuje się jak dziecko i dodatkowo nic nie robi się sobie z tego, kiedy chcę o nim z tym porozmawiać, kiedy chcę porozmawiać o przyszłości. A więc ta kobieta wyraźnie pokazuje, że to, co kiedyś wydawało jej się ciekawe, że ten mężczyzna był taki spontaniczny, że wydawał się taki spontaniczny, to teraz w dłuższej perspektywie tego związku wydaje się, że to jest mężczyzna nieodpowiedzialny, który zachowuje się jak dziecko i ona nie tylko ma do niego pretensje, ale ma pretensje do samej siebie, że kiedyś to akceptowała i uważała to za atrakcyjne. I właśnie powinniśmy poszukać takich rzeczy, które kiedyś widzieliśmy jako plusy naszego partnera czy partnerki, a teraz nie możemy z tymi rzeczami na te rzeczy patrzeć, nie możemy tego zaakceptować I nie tylko wytykamy te błędy partnerowi, ale też sami do siebie mamy pretensje, że kiedyś na to pozwalaliśmy, że kiedyś wydawało nam się to ciekawe, atrakcyjne. To jest również bardzo często źródło pogardy, o której my nawet nie zdajemy sobie sprawy. Kolejny niebezpieczny sygnał ostrzegawczy, że w naszej relacji coś się nie układa, to jest krytyka. I krytyka związana jest bardzo często z takimi żartami ze słabych stron drugiej osoby, z takim sarkazmem, z takim ogólnym podejściem do sytuacji, że wszystko zamieniamy w żart, tylko to jest żart śmieszny dla jednej osoby. Bo pamiętajcie, że żarty to są takie sytuacje, w których oboje się śmiejecie. Natomiast żarty, które są negatywne w relacji, to są żarty, w której jedna osoba śmieje się kosztem drugiej osoby. Krytyka bardzo często związana również jest z łatkami, które przypinamy do tej drugiej osoby. I te łatki bardzo łatwo można pokazać. Kiedy mówimy ty zawsze, ty nigdy, bo ja dla ciebie to zawsze muszę coś robić. Czyli używamy takich wielkich słów i kiedy przypniemy do kogoś łatkę, bardzo trudno tą łatkę oderwać. My przez pryzmat tej łatki patrzymy na tą drugą osobę i cały czas szukamy potwierdzeń, że ty zawsze, że ty nigdy i nie zdajemy sobie sprawy, że ta osoba może zachowywać się inaczej. My patrzymy na nią przez pryzmat tej łatki i ta osoba nie potrafi tego swojego wizerunku łatki zmienić. Krytyka pojawia się również w związkach, w których jedna osoba ma taką potrzebę narzucania swojego zdania i sposobu wykonywania różnych rzeczy. A więc taka osoba uważa, ja robię wszystko doskonale, a ty robisz wszystko źle. I to jest właśnie taki związek z osobą wszystko wiedzącą, doskonałą, która mówi ci, jak masz konkretnie wykonywać jakąś rzecz, bo uważa, że tylko jest jeden doskonały sposób na to, żeby coś zrobić. I taka osoba bardzo często wpędza tą drugą w poczucie winy, bo mówi ci albo robisz coś po mojemu, albo robisz to źle. Takie osoby mają też skłonności do tego, żeby wydawać bardzo szybkie osądy. Czyli można powiedzieć, że taka osoba później mówi, ty to nigdy niczego nie potrafisz załatwić, ty zawsze wszystko popsujesz, albo ty zawsze wszystko namieszasz i powodujesz kłótnię. Czyli taka osoba szybko nas ocenia, bo ona ma swój punkt widzenia i albo będzie takie, jak ta osoba chce, albo ta osoba będzie niezadowolona. Bez względu na to, że ty robisz coś po swojemu i efekt jest ten sam, to ta osoba uważa, że ty robisz to źle, bo ona pokazała ci, jaki jest jedyny słuszny sposób i albo ty się go trzymasz, albo się nie trzymasz. A więc bardzo trudno jest żyć z taką osobą, która uważa, że zjadła wszystkie rozumy i która na wszystko ma swój idealny sposób i ty musisz się tych sposobów nauczyć, bo taka osoba ma taką postawę w sobie, Że ja jestem więc idealny, a więc ja cię naprawię, ja cię zmienię. I taka osoba uważa, że ona wie, co jest lepsze dla waszego związku i dlatego może podejmować na przykład wszystkie kluczowe decyzje i to ty musisz się tej osobie podporządkować. A więc widzisz wyraźnie, że taka osoba ma taką chęć do decydowania o waszym związku i stąd wynika ciągła ta krytyka tej osoby, bo ta osoba tą krytyką podcina ci skrzydła, obniża poczucie twojej własnej wartości, wpędza cię w różne kompleksy, ale właśnie po to, żeby decydować o wszystkim w waszej relacji. Krytyka bardzo często związana jest z takimi emocjonalnymi przepychankami. To jest taki nasz związkowy ping-pong, gdzie my stale szukamy sposobu na to, aby wbić szpilkę drugiej osobie, aby pokazać, to ja jestem ważniejszy, to moje potrzeby są ważniejsze, to ja mam zawsze rację, a ty po prostu siedź cicho. Musimy też pamiętać, że krytyka może być takim negatywnym nawykiem, którego nawet sobie nie uświadamiamy. I ja bardzo często słyszę o tym od moich klientów, że nagle partner czy partnerka stali się takimi osobami krytykującymi, tak nałogowo krytykującymi. Wcześniej tacy nie byli. I to bardzo często związane jest z jakimiś osobami z otoczenia tych osób. Czyli nagle w pracy tej osoby, twojego partnera, partnerki pojawia się ktoś, kto jest taką osobą toksyczną, kto narzeka ciągle, kto ma taki nawyk narzekania i nawyk krytykowania. I ta osoba, twój partner, twoja partnerka przejmuje ten nawyk krytykowania i zanosi to do domu. I taka osoba nawet nie wie, nie jest zupełnie świadoma tego, że przejęła od kogoś toksycznego taki nawyk krytykowania i wprowadza go w waszą relację i nawet nie potrafi się na tym przyłapać, że ciągle cię krytykuje, bo tak się zachowuje właśnie w kontakcie z tą osobą toksyczną i tak z przyzwyczajenia zaczyna zachowywać się w domu. I to jest właśnie ważny moment, żeby pokazać tej osobie, słuchaj, jakoś ta osoba negatywnie na ciebie wpływa, zobacz, co to robi z naszą relacją, zobacz, co to robi z naszym związkiem. Czy możesz spróbować w jakiś sposób zdystansować się od tej osoby, albo zacząć przyglądać się swojemu zachowaniu i zobaczyć, jak te negatywne zachowania, te nawyki, które przenosisz na przykład z pracy czy ze środowiska takiego znajomych do domu, wpływają na to, jak ze sobą rozmawiamy. Bardzo ważne jest to, żeby uświadomić to takiej osobie, bo ona może tego nie widzieć. I na koniec tego punktu o krytyce warto powiedzieć o tym, że najbardziej bolesna krytyka to taka, kiedy my świadomie i celowo chcemy upokorzyć drugą osobę. To jest krytyka, której po prostu w związku nie możemy zaakceptować. Kolejną niebezpieczną wskazówką, że coś w waszym związku dzieje się nie tak, jest taka postawa, że najlepszą obroną jest atak. A więc jest to sytuacja, kiedy na każdą twoją uwagę, na jakikolwiek zarzut w stronę twojego partnera, On od razu odpowiada atakiem. I w tej sytuacji nieważne jest to, od czego zaczęła się wasza rozmowa, ważne jest to, żeby pokazać ci, że ty się mylisz. Ważny jest ten atak. Nieważne jest to, że rani cię ten twój partner, twoja partnerka, ważne jest to, że on lub ona chce wygrać tą kłótnię, bo wygranie tej kłótni jest dużo ważniejsze niż wasza relacja, niż zrozumienie tej sytuacji. I to jest właśnie taka postawa, kiedy ktoś na każdy, nawet najmniejszy, taką najmniejszą uwagę w swoim kierunku reaguje od razu złością, atakiem i nie da się z taką osobą dogadać i spokojnie porozmawiać o tym, że coś ci w tej osobie przeszkadza, w zachowaniu tej osoby, że ta osoba robi coś nie tak, że chcesz popracować nad tym elementem, bo widzisz wyraźnie, że to psuje wasz związek. Taka osoba bardzo często przypomina takiego najeżonego jeża, który po prostu tylko czeka na to, że ty go atakujesz, a ty nawet nic złego nie chciałaś tutaj powiedzieć, chciałaś po prostu zacząć jakąś rozmowę. Tylko bardzo trudno jest zacząć rozmowę o czymś poważnym z osobą, która na każdą sugestię reaguje swoim atakiem. I ten atak bardzo często następuje ze zdwojoną siłą. Pamiętajcie również, że takim atakiem może być wchodzenie w rolę ofiary. Czyli ktoś udaje, że cały czas jest poszkodowany, że cały czas tutaj ty próbujesz zarzucić mu jakąś winę w związku, to taka osoba mówi, no tak, wszystko to moja wina, ty to jesteś osobą taką idealną, ale te wchodzenie w rolę ofiary ma przerzucić na ciebie tą całą winę. To ty w końcu masz uznać, że właśnie próba jakiejś rozmowy na trudny temat z tym partnerem czy partnerką nie była tutaj potrzebna. I ostatecznie wchodzenie w rolę ofiary ma spowodować, żebyś ty przejęła winę za wszystko, co negatywne w waszej relacji i ta osoba w ten sposób wycofuje się z tego. Ta osoba uważa, że ona nie jest winna, no bo niby wchodzi w tą rolę ofiary, niby przyznaje się do tego wszystkiego, ale tak naprawdę czujesz wyraźnie, że spycha na ciebie tą winę. I tu mamy jeszcze jeden, czwarty sygnał ostrzegawczy, którym jest obojętność, czyli to nasze zaniedbanie z tego początku, o którym mówiłem, myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem, czyli te cztery złe zachowania, które niszczą nasze związki, i obojętność, czyli to zaniedbanie, jest tym ostatnim, kulminacyjnym sygnałem ostrzegawczym, którego naprawdę nie powinniśmy przegapiać. Bo to jest taka postawa, w której ktoś nam pokazuje, że mi już naprawdę nie zależy. To jest ten chłód emocjonalny, to jest pokazanie tej drugiej osobie, że ty pod żadnym względem już nie jesteś dla mnie kimś atrakcyjnym. Ani pod względem fizycznym, ani pod względem emocjonalnym, ani pod względem intelektualnym. Ja już po prostu nie interesuję się tobą. To jest taka postawa, rób co chcesz, a mi już nie zależy. Czyli przerzucanie całej odpowiedzialności na ciebie i bardzo często związane jest to z taką postawą, że oczywiście ty podejmij decyzję, to jest twoja sprawa, rób co chcesz, ale ja cię później i tak z tego rozliczę. A więc taka osoba, która przerzuca na ciebie odpowiedzialność za jakieś ważne decyzje, Robi to dlatego, że później chce cię z tego rozliczyć i cię skrytykować za twoją decyzję. Kiedy mówimy o obojętności w związku, musimy powiedzieć też o takim uporczywym ignorowaniu tej drugiej osoby. Może być to milczenie, strzelanie focha, pokazywanie, że wcale to, co mówisz, mnie nie obchodzi. To jest takie udawanie, że jestem czymś bardzo zajętym, dlatego nie mam dla ciebie czasu. I właśnie uciekanie w takie różne zajęcia, czyli z jednej strony niby chcę z tobą porozmawiać, ale z drugiej strony ewidentnie siedzę teraz w telefonie, przeglądam ten telefon, jestem na nim skupiony, albo mamy zacząć rozmowę taką na poważnie o czymś, co cię boli, co jest dla ciebie ważne, a ja włączę telewizor i skupię się na nim. A więc uciekanie od tych ważnych rzeczy i pokazywanie, że w sumie to mi nie zależy. Niby chcę z tobą porozmawiać, ale pokazuję, że mam tyle innych rzeczy do zrobienia, że pewne inne rzeczy, które wydają się błahe, tak jak ten telefon, ten telewizor, ale to i tak jest dla mnie ważniejsze, więc pokazuję ci tą swoją obojętność. Pamiętajcie również, że taka obojętność może wiązać się też z taką postawą agresywną w stylu: jak ci się nie podoba, to tam są drzwi, że mi jest wszystko dobrze. Jak ty masz problem, to ty sama rozwiąż ten problem. Jak ci coś nie pasuje, no to to zmień, a mi wszystko pasuje, dla mnie jest wszystko idealnie. A więc pokazywanie taką obojętnością, że to ty masz problem, jak cokolwiek chcesz z nim zrobić, to jest to po twojej stronie, to jest ta twoja odpowiedzialność i oczywiście tutaj może pojawić się to, co mówiłem wcześniej, czyli ta osoba z jednej strony daje ci odpowiedzialność tutaj, że możesz podjąć jaką chcesz decyzję, ale ta osoba tylko na to czeka, bo później cię po prostu skrytykuje. I tak jak mówiłem wcześniej, mamy te cztery zachowania, które niszczą nasze związki. Tak jak mówiłem, myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Czyli mamy tą obojętność, mamy tą krytykę, mamy ten atak, tą formę obrony, jakim jest atak, czyli jakakolwiek uwaga w kierunku partnera od razu się wiąże z takim atakiem ze zdwojoną siłą z jego strony. Mamy też te wszystkie negatywne myśli o partnerze, które są oznaką pogardy. A jak mówiłem Wam już na początku, kiedy występuje pogarda w związku, to w tym związku na pewno nie będzie dobrze. Dajcie znać, który z tych czterech sygnałów ostrzegawczych wydaje Wam się taki najbardziej widoczny, najbardziej bolesny, najbardziej niszczący nasze relacje. One wszystkie cztery są poważne, ale dajcie znać, który Wy z tych sygnałów ostrzegawczych widzicie w Waszej relacji. Oraz na koniec jeszcze jedno ważne pytanie. Co zrobić w sytuacji, kiedy jeden albo więcej z tych sygnałów ostrzegawczych, o których Wam powiedziałem, zobaczycie w swojej relacji? Jak możecie zareagować? Co możecie zrobić?
Dajcie znać, czy macie na to pomysł, czy możecie podpowiedzieć innym osobom, które oglądają ten materiał, jak wy zachowaliście się w takiej sytuacji i do czego to doprowadziło. Oraz jeżeli nie macie takiego pomysłu, napiszcie swoje pytania, może inne osoby, które oglądają ten materiał, odpowiedzą wam, albo ja przygotuję dla was kolejny materiał właśnie związany z waszymi konkretnymi pytaniami w tych czterech sygnałach ostrzegawczych, nawiązujących do tych czterech sygnałów ostrzegawczych. No bo jednak ta krytyka, to negatywne myślenie o partnerze, ten atak, który pojawia się w momencie, kiedy próbujemy zwrócić uwagę partnerowi, czy taka obojętność, to jest coś, co ewidentnie pojawia się w naszych relacjach. Pytanie, ile my jesteśmy w stanie tolerować, ile my jesteśmy w stanie znieść takich negatywnych zachowań i jak często te negatywne zachowania się powtarzają. Bo nie ma nic bardziej wyniszczającego, jak właśnie takie negatywne zachowania, które pojawiają się na początku sporadycznie, a teraz w waszej relacji pojawiają się coraz częściej. To może tylko świadczyć o tym, że jesteście coraz bardziej oddaleni od siebie i coraz trudniej wam się ze sobą dogadać.